Rozpoczęły się prace przy rewitalizacji Centrum Kobylej Góry. Opiewająca na osiemset tysięcy złotych inwestycja finansowana jest przy wykorzystaniu sześćdziesięciu trzech procent środków zewnętrznych z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Zgodnie z założeniami betonowy plac przy remizie O S P zamienić ma się w miejsce wypoczynku. Na środku stanąć ma fontanna dyszowa, a przy niej inteligentne ławki solarne, dzięki którym mieszkańcy będą mogli podładować telefon czy też skorzystać z darmowego Wi-Fi. Wszystko to oczywiście w otoczeniu kasztanów i zielonej trawy.
Chcieliśmy też, aby miejsce do wypoczynku było również w centrum Kobylej Góry, nie tylko nad zalewem, dlatego też podjąłem taką decyzję, aby przy możliwości pozyskaniu środków zewnętrznych, które takie się właśnie nadarzyły, jeśli chodzi o z programu P R O W U.
Prace budowlane ruszyły z początkiem kwietnia. Obecnie koncentrują się przy fontannie, gdzie ułożono i wyprowadzono już instalacje technologiczne do pomieszczeń technicznych. Rozebrano część kostki brukowej, a także dokonano wycinki dwunastu drzew akacji.
Wizerunek Centrum Kobylej Góry to też jest wizytówką naszej całej gminy i myślę, że tym bardziej ściągnie jeszcze większą ilość turystów, a pamiętajmy, że trzydzieści osiem procent podatku dochodowego, którzy, które zostawiają osoby, które przebywają u nas, które wypoczywają u nas, to są również dochody do gminy i myślę, że poprzez wizerunek, zmianę wizerunku tutaj w Centrum Kobylej Góry również spowoduje to, że te dochody nam się zwiększą, co będziemy mogli przeznaczyć jeszcze większą ilość pieniędzy z budżetu na kolejne inwestycje.
Inwestycja zakończyć ma się do końca czerwca.